W poszukiwaniu warunków narciarskich wybraliśmy się do Brennej. Tu, mimo marcowego słońca, w ośrodku węgierski na wysokości siedmiuset i ośmiuset metrów nad poziomem morza wciąż można szusować. Co więcej, można urządzić poważne zawody narciarskie. Zawody Śląskiej Ligi Narciarstwa Alpejskiego.
Celem tej ligi jest narciarstwo powszechne, czyli stworzenie szerokiego zaplecza narciarskiego w sporcie dla narciarstwa alpejskiego polskiego. Ligi regionalne są to zawody, które grupują dzieci szkół, są rozgrywane zgodnie z regulaminem lig i one są bezpośrednim, najszerszym, największym zapleczem, z którego potem się wyłaniają dobrzy narciarze, którzy startują w Pucharze Polski i stanowią już bezpośrednie zaplecze wyczynowe.
O warunki na trasie zapytaliśmy jednego z trenerów.
Ja uważam, że dla takich dzieci jak Martyna to, to jest bardzo dobre miejsce. Stok jest relatywnie łatwy, o równym nachyleniu, nie za płaski, nie za stromy, akurat świetnie się nadający na tego typu zawody.
Rozmawialiśmy też z młodzieżą.
No, znaczy nie no, nie no, zawody są akurat w miarę łatwe, stok nawet fajny.
Że jest trudne?
No nie no, jest okej.
Ja przyjechałem z Katowic.
Od jak dawna trenujesz jazdę na nartach?
No dość długo, dziesięć lat może być.
A na jakich stokach zwykle jeździsz?
No, w- najbardziej lubię zagraniczne gdzieś tam. W Austrii, Francji, Włochach.
A jak tutaj w Brennej się jeździ?
Ehm, no, warunki są dobre.
Jest to bardzo przyjemny sport, instruktorzy są bardzo niektórzy mili. No i ogólnie jest bardzo fajnie.
Myślisz o karierze zawodniczej? Czy tylko rekreacyjnie?
E, jak na razie rekreacyjnie.
Przed nami jeszcze finał, szóste zawody, bo nasz cykl, z uwagi na to, że jest to cykl popierany przez Kuratorium Oświaty, odbywa się w dni powszednie, ale za, jest to cykl sześciozawodowy. Te sześć zawodów y, daje nam klasyfikację generalną śląską dzieci i młodzieży w narciarstwie alpejskim i tak samo z tego cyklu się wyłania reprezentacja na O F L A. To jest ogólnopolski finał Lig Alpejskich, w których to zawodach, które w tym roku my organizujemy też tutaj w Brennej, jak pozwolą warunki, będą rywalizować wszystkie dzieci szkolne z całej Polski.
E, dziewczyny trenują od trzeciego roku życia, ja jeszcze od piątego.
Jak wam idzie w tej śląskiej lidze narciarskiej?
E, dobrze, jesteśmy w pierwszej szóstce.
Ile trzeba trenować, żeby coś osiągnąć w narciarstwie?
No bardzo długo, ale w Polsce to ciężko jest coś.
Czy, czy jest szansa, że kiedyś w Polsce będą zawodnicy, którzy się liczą w pucharach świata?
No, powiem szczerze, szansa jest mała, bo nawet jeśli okazuje się, że zawodnik ma pieniądze, to znaczy ma sponsora, na ogół rodzica, nawet jeśli ma ochotę, nawet jeśli ma talent, to problemem jest trening. Nie ma gdzie trenować. Wszystkie góry, wszystkie stoki, wszystko jest prywatne. Każdy chce zarabiać pieniądze, a nie wygradzać kawałek stoku po to, żeby zawodnicy trenowali. Z tym jest podstawowy problem.
No, dzisiaj zajęłam w pierwszym przejeździe pierwsze miejsce, no i oczywiście to jest zasługa naszego kochanego trenera Jacka Wyporka.
Trasa była bardzo dobra. Mam pierwsze miejsce, na razie czas zawodów i trenuję w K S Beskidy.
Siła lig polega na tym, że bierze udział bardzo szerokie grono dzieci. W naszych zawodach jest zapisanych sześćset, sześćset dzieci z województwa śląskiego i te sześćset dzieci, uczestnicząc w zawodach, wyłania z siebie naprawdę najlepszych naszych młodych narciarzy.